Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej, która poświęcona jest wdrażaniu projektu, który realizuje Polska Fundacja Ośrodków Wspomagania Rozwoju Gospodarczego OIC Poland. Projekt nazywa się Kapitał Intelektualny Lubelszczyzny 2010-2013. Ma na celu zorganizowanie kampanii promocyjnej, informacyjnej dla rozwoju społeczno-gospodarczego naszego województwa. Witam serdecznie pana marszałka Krzysztofa Hetmana. Uczestniczą również eksperci, pan Wojciech Misztal z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej.
Szanowni Państwo, tak jak powiedziała Pani Kanclerz, jest to niezwykle innowacyjny projekt. W tym projekcie jest jeszcze jedna niezwykle ważna sprawa, mianowicie związana z tym, że tutaj chcemy oddziaływać lokalnie. A krótko mówiąc, chodzi o to, abyśmy wiedzieli, które obszary, jakie mają rzeczywiście potencjały. Chcielibyśmy, aby te spotkania, aby te dyskusje na końcu ich efektem były lokalne strategie innowacji. Wiemy już dzisiaj po projektach rozporządzeń Komisji Europejskiej, że no, na co innego Komisja Europejska będzie chciała stawiać po 2014 roku. To już nie będą takie łatwe pieniądze, to już nie będą takie proste projekty jak dotychczas. Teraz trzeba będzie naprawdę zastanowić się nad tym i te projekty będą brane pod uwagę, które niosą ze sobą no, niezwykłą wartość dodaną, a przede wszystkim będą tworzyć pewnego rodzaju synergię na danym obszarze. Sprawa związana z tą tak zwaną Polską A i Polską B. Naprawdę ilość stereotypów, jaka krąży, jest niezwykła. Co ciekawe, zwróciliśmy uwagę na to, że najczęściej te stereotypy powtarzają osoby, które są mieszkańcami Polski Wschodniej i województwa lubelskiego. Zewnętrzna ocena tego, co się dzieje w naszym regionie, jest wielokrotnie, bardzo często wyższa niż to, co my myślimy. I teraz chodzi o to, aby, krótko mówiąc, tak jak tutaj też jest na ulotce napisane, tu mieszkam, studiuję i pracuję.
Ktoś mógłby powiedzieć, że kolejna idea fix, ale nią nie jest. I ta idea, że tutaj mieszkam, studiuję i pracuję, może się okazać prawdziwa, tylko z pewnością musimy zbadać i potwierdzić bądź zaprzeczyć tym teoriom, które dotyczą naszego regionu. Wielu regionów irlandzkich, gdzie regiony typowo rolnicze stały się zagłębiem nowoczesnych technologii. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, założeniem projektu jest przeprowadzenie kampanii z udziałem mediów. Chcielibyśmy prosić Państwa, żebyście Państwo również włączyli się w promocję poszczególnych części, poszczególnych spotkań, bo tych spotkań odbędzie się kilkadziesiąt. W każdym powiecie takie warsztaty i taka konferencja będzie organizowana z udziałem środowisk i społecznych, i gospodarczych. I tak jak pan marszałek mówił, będą to diagnozy zmierzające do wypracowania określonych kierunków i możliwości rozwoju. I bylibyśmy wdzięczni, prawda, gdyby Państwo zechcieli później przenosić do mediów te wszystkie uwagi, wnioski, czy prowadzić dyskusję na szerszym forum, taką medialną czy prasową, nad poszczególnymi problemami poszczególnych środowisk. Konsultacje społeczne na pewno będą zmierzały do tego, żeby coś zaczęło się dziać. A jeśli Państwo nie włączycie się, byście byli tylko biernymi przekaźnikami, no to chyba mniejsze efekty, bo liczymy tutaj ogromnie na media, bo jesteście Państwo ogromnym nośnikiem informacji.
Marszałek wskazywał układ właśnie jakiś mentalny, stereotypów, narzuconych być może z zewnątrz, mamy taką tezę. Chcemy to sprawdzić we wrześniu na konferencji o Polsce Wschodniej. To jest kwestia języka, rozumienia tego, jakim językiem mówimy o regionie i dlaczego się ustawiamy zawsze w pozycji podrzędnej. To jest też kwestia dotarcia do państwa, żebyśmy próbowali razem wspólnie mówić inaczej o naszym regionie.
Jak tutaj było powiedziane, że 70% tegorocznych maturzystów chce studiować poza województwem lubelskim. Natomiast jest zupełnie inną sprawą, czy oni to zrobią, bo co innego chcieć, a co innego móc z różnych powodów.
No to jeżeli czytają rankingi, do tego zmierzam, jeżeli czytają rankingi wyższych uczelni z naszego regionu i widzą, że one są w No, w dolnej skali,
Tak. Tak.
Już.
to po prostu decydują się na pójście na uczelnię, których dyplom ewentualnie da im większe szanse niż dyplom którejkolwiek z uczelni lubelskich.
O to pytanie. Dlaczego? Czy niski poziom? Nie. Dlatego wyjeżdżają, ponieważ decydującym czynnikiem jest chęć znalezienia pracy.
Oczywiście ja bym tutaj jeszcze dodała jedną rzecz. Bardziej znam środowisko uczelni niepublicznych. I chcę Państwu dać jeden przykład z tegorocznej oceny. Zupełnie inny ranking przeprowadziło Wprost, gdzie w skali kraju Wyższa Szkoła Ekonomii i Innowacji ex aequo jest na 4. i 5. miejscu, a trzecie miejsce jest o jeden punkt tylko i to jest uczelnia przy PAN-ie. No więc ten jeden punkt dla mnie nie ma żadnego znaczenia, więc można by powiedzieć, że jesteśmy na trzeciej lokacie takiej mocnej. Ale że nie są one obiektywne, to dam jeden przykład. Szkoła w Nowym Sączu, tak strasznie zadłużona, 20 kilka milionów długu, tak źle zarządzana, tak źle prowadzona, ale jeszcze cały czas bazuje na tych opiniach, które były wcześniej wygenerowane i w tej chwili w rankingu perspektyw jest na 14. miejscu. No słuchajcie Państwo, dla mnie to nie jest obiektywne i od razu napisałam do redaktora naczelnego pismo. I nie zgodzę się, bo w 2010 roku byliśmy na 22. miejscu, już w 2011 na 30. miejscu, teraz na 23. To nie jest obiektywne dla mnie.
Te osoby, które czytają rankingi, nie wgłębiają się w to, dlaczego którakolwiek szkoła jest na którym miejscu.
Nie, oczywiście, oczywiście.
Widzą po prostu, a jeżeli widzą, że jeszcze jest to jakiegoś rodzaju medium opiniotwórcze, to biorą to
Oczywiście, ale to Państwo też macie tutaj dużo do powiedzenia.
za prawdę.
Kurier przedstawił, że WSEI jest na 5. miejscu, ale nie napisał ex aequo na 4. i 5. miejscu ze szkołą z Gdyni. A to już jest różnica.
Ale fakt jest faktem, że to idzie w świat.
Właśnie celem też tego projektu jest, tak jak tutaj było mówione, spotkania, rozmowa, dyskusja z mieszkańcami naszego regionu. Projekt polega na tym, żeby mówić sobie szczerze, jest pewna bariera ekonomiczna, finansowa dla tych młodych ludzi z terenu województwa lubelskiego, żeby studiować poza terenem swojego regionu, ale chodzi o to, żebyśmy właśnie poszukali takich prawdziwych odpowiedzi do tej niezwykle szybko zmieniającej się rzeczywistości, bo naprawdę uważam, że tkwimy w wielu stereotypach i w wielu takich schematycznych, standardowych sposobów myślenia, które dotychczas funkcjonowały w naszym regionie. Pan redaktor Wienieszkiewicz ma rację. Natomiast w momencie, gdy mają okazję usłyszeć, dowiedzieć się, pojechać i zobaczyć, jak dzisiaj wygląda Politechnika Lubelska, czym dysponuje Politechnika Lubelska, jakie ma laboratoria w ostatnich latach, okazuje się, tak jest, okazuje się, że opinia zmienia się diametralnie.
Za mało my pokazujemy, panie marszałku.
Oczywiście trzeba pamiętać też o tym, że jeśli chodzi o maturzystów, Wiecie Państwo, też nie ma co szat rozdzierać. No, świat się zmienił, nadążajmy za tym światem. Dzisiaj świat się otworzył. Ci ludzie mogą pojechać studiować do Anglii, do Szkocji, Francji.
A może promujmy te dobre przykłady i brońmy siebie.